Witam Państwa z siedziby Centrum Studiów Polska-Azja, Sergiusz Prokurat. E, chciałbym dziś zaprezentować Państwu temat rosnącej roli Chin na świecie i nawiązać do sytuacji przeciętnego Polaka. W dwa tysiące jedenastym roku, w, drugi, w drugim kwartale, po raz pierwszy w historii sprzedano więcej komputerów w Chinach niż w Ameryce. E, sytuacja e, tych krajów oraz ich wyścig gospodarczy e, sprawia, iż popularne są stwierdzenia, iż pomiędzy dwa tysiące dwudziestym rokiem a dwa tysiące trzydziestym rokiem Chiny przegonią Stany Zjednoczone, jeżeli chodzi o P K B. W dwutysięcznym roku chińskie P K B wyniosło około jeden przecinek dwa biliona dolarów. W roku dwa tysiące dziewiątym chińskie P K B osiągnęło pięć bilionów U S D. W roku dwa tysiące dwudziestym P K B Chin będzie liczyło około piętnastu bilionów, bilionów dolarów i różnica pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Chinami będzie bardzo niewielka. Statystyki niepodzielone przez ilość ludzi nic nam jednak nie powiedzą o samej gospodarce. Chiny to wciąż nie jest zamożny kraj. E, zwłaszcza że P K B per capita na jedną osobę, na jednego Chińczyka nie jest tak wysokie jak w U S A czy jak w Polsce. Powstaje jednak bardzo ciekawe pytanie. E, kiedy Chińczyk e, będzie bogatszy od Polaka? czterdzieści lat temu e, obywatele Malezji i Korei Południowej byli od Polaków znacznie bardziej e, ubodzy. W roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym, kiedy Malezja uzyskała niepodległość, średnio e, obywatel tego kraju był siedem razy biedniejszy od Polaka. W roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym przeciętny Koreańczyk był dwukrotnie biedniejszy od Polaka. Jednakże to właśnie tam, w Azji Południowo-Wschodniej, obecnie powstają najnowocześniejsze technologie i innowacje. Czy tak samo będzie z Chińczykami? Jak będzie wyglądać w przyszłości sytuacja Polski? Południowe prowincje chińskie, zwłaszcza miasta takie jak Shenzhen czy Pekin, rozwijają się bardzo, bardzo szybko. Średnia pensja w tych miastach jest wyższa niż średnia pensja w Polsce. W związku z tym pojawia się bardzo ciekawe pytanie, czy rzeczywiście za trzydzieści czterdzieści lat przeciętny Chińczyk nie będzie bogatszy od zwykłego Kowalskiego. W raporcie Polska dwa tysiące trzydzieści z dwa tysiące jedenastego roku pod tytułem Trzecia fala nowoczesności zespół doradców prezesa Rady Ministrów pod przewodnictwem Michała Boniego twierdzi, iż do dwa tysiące pięćdziesiątego roku Polska prześcignie Włochy czy Japonię i będziemy jedynie ułamek procenta biedniejsi od Niemiec czy Francji. To ciekawe, bo przykładowo Sandra Ponce C E P I w swoim raporcie Long Term Growth zakłada, że cała Europa Wschodnia zakonserwuje obecny stan rzeczy i Chińczycy średnio w P K B per capita przeskoczą nas już w dwa tysiące czterdziestym roku, czyli za trzydzieści lat przeciętny Chińczyk będzie bogatszy od zwykłego Polaka. Chiny rozwijają się znacznie szybciej niż się większości Europejczyków to wydaje. W Europie obecnie budujemy wspólny, oparty o politykę społeczną europejski model społeczny. Azjaci stawiają na efektywność w gospodarce. Nie zależy im aż tak bardzo na spójności społecznej czy sprawiedliwości społecznej. Raporty Price, firmy konsultingowej PricewaterhouseCoopers czy banku H B S S są zdania, iż to ci efektywni prześcigną tych bogatych w dwa tysiące pięćdziesiątym roku. Wobec czego e, możemy za czterdzieści lat obudzić się w rzeczywistości, w ramach której przeciętny Polak będzie miał e, zarobek bardzo podobny do przeciętnego Chińczyka. Dziękuję Państwu.